Dzień dobry, moi mili. Zostaliśmy na 5 grudzień 2000. Poszłam na matmę z wielkim zerem w głowie. Miejsce trafiło się niezłe, na samym końcu. Ale zadania tym razem Rysiu dał niebanalne i nic a nic nie chciały pasować do tych z zeszytu. Mała wtopa. Od dziś koniec koszmarnych korków spowodowanych remontem Huciska. Metrologia w nowej sali. Jolanta sieje panikę, wreszcie dostrzegam trzech nowych kolegów w grupie. Całkowski, Piotr i długowłosy znajomy z dziesiątej. Wyniki wydymały. Komplet. Tylko Mroczek, weteran. A koło Piotrek, Karp i Czołg. Cholera. Poszłam do Ewki, napisałam pierwszy i rozpaczliwy e-mail do Slawicy. Do kogo się dało, rozesłałam. 11 wskazówek na życie. Zawsze bez planu przed tym internetem, marnuję tylko czas. Zmachana późno do domu, a jutro znowu skoro świt. SMS do Agnieszki. Przyjdź z czekoladą. I przyszła. Milka. Z bólu kręgosłupa spać nie mogę. Odezwała się Roszkowska. Z Agnieszką patent na aerobik, do niej płaszcz i czarne ciuchy. Gadu gadu, ogórkowa z ziemkiem. Naciągacz, politolog, naciąga mnie na kartkę do kwadratu. 30 zł. Pamiętacie kartę do kwadratu? Całoroczna. Mikołajki. Francuski, historyczny, de Gaulle, strajki. Aha. Dziś w nocy tknięta obudziłam się, nade mną stał tatuś z 20 złotymi. 4:00 w nocy, koszmar, przestraszyłam się tego Mikołaja. Na wykładzie z odlewnictwa bardzo miły akcent. Nie miałam pojęcia o treści wykładu, bo siedzieliśmy na samym szczycie z Mózgiem i Pawełkiem. Ów dał mi w prezencie lizaka plus mordoklejkę i Mózg miał słodycze. Bardzo przyjemne Mikołajki. Od Ewki dostałam planer akademicki. Próbowałam wziąć się za zadanie z programowania. Ni w ząb. Wszyscy napotkani koledzy z grupy twierdzą, że swoich też nie potrafią rozwiązać. Na zajęciach okazuje się co innego. Połowa ma program Znowu mam problem z powstrzymywaniem się od łez. W końcu startuję do Banaszka, gryząc wargi. Rozjaśniają mi się horyzonty. Dylemat. Iść z Ewką na odlewy? Nie mam sprawozdania i ma być wejściówka. Rezygnuję. Wchodzę do tanich butów. 39 zł, skórzane. Znajduję ostatnie. W drodze odpada mi podeszwa od paryskich botków i wyrzucam do śmietnika. Mentos The Fresh Maker. Pamiętacie tą reklamę? Jacek: Ola, przyjdziesz do kwadratu? Wzięłam Mielczarek i poszłam. Nuda, zmęczenie, oficerowie z Gdyni, fascynacja Dęblinem i pomysł na przyszłość. Zostanę lotnikiem. Premiera tańczenia przy Don't Tell Me Madonny. Od mamuni dostałam łachudrowatą bombonierkę. 7 grudzień. Lionel Richie w Polsce. Hello! Pojechałam na metrologię i okazało się, że odlewnictwo już było, bo koledzy z grupy przełożyli sobie, nie informując mnie o tym. No to czwarta laborka w plecy. Piąte ćwiczenia jest dość skomplikowane, ale Meller pobłażliwy. Idę do Ewki, do akademika, Slawica odpisała. Dużo mądrości o miłości ogólnie, o Daworze, zapytania o... Podziałała jak miód na serce. Poszłam z Ewką zaliczać materiały, te, na które zaspałam. Udało się i było przy okazji bardzo wesoło. Graliśmy w sapera. Nie musiałam pisać wejściówki. W dobrym humorze wróciłam do domu, przestawiłam łóżko, a Adam z 510 nagrał mi pierwszą płytę Madonny. Wszystko znam, ale jest na niej Gambler. 8 grudzień. Wcale się nauczyłam tych brązów, ale i tak jechałam ze skryptu i dostałam 4. Koło z Wydymały zaliczyły tylko 3 osoby, oczywiście nie ja. Chińszczyzna wykładał niepojętą i poszłam z mocnym postanowieniem poprawy wziąć się za Wydymałę. Poszłam do Ewki, dryfując w internecie dotarłam do Uniwersytetu Zagrebskiego Anno Domini 1669 i wysłałam mail z zapytaniem o możliwość przeniesienia się. Ja się chciałam przenieść na studia do Chorwacji, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. No i pobiegłam na basen, ale odwołany z powodu zawodów. No i relaks, czyli robienie totalnie niczego. Padał deszcz, dawno go nie było. Jest wciąż na plusie i sucho. Czasami żal, że nie ma czapki.
Ale ciepło. Zaskoczyłam pod prysznicem Jarona, fana Madonny z internetu z Szopińskiego. Poraziła mnie jego kolekcja od Emmy. Zaskoczyłam go pod prysznicem. Od Emmy, kiepskiej jakości demo, po soundtrack z Body of Evidence. Wszystko single analogowe i amerykańskie. Długo o niego nie zabawiłam, bo podniecony wybierał się na randkę pierwszą. Pożyczył mi 3 płyty, więc radość słuchania nowego. Matka zaczyna mędzić z porządkami. Brat wylizał już łazienkę, teraz ja muszę się popisać. Przyjechała z Warszawy Kaśka. Żanna, nowy namiot, kampus. Brydż, wielki entuzjazm u niej, SMS-y do Włochów. 9 grudzień. No to sobie pospałam wreszcie do 12. Brat bardzo intensywnie pucuje kibel, ja posprzątałam swój pokój i odkurzyłam duży i wielkie wydarzenie, pojechaliśmy rodzinnie na zakupy. Zaspa. Dla brata buty 100 zł, płaciła mamunia. Do cioci Teresy na chwilę i do MediaMarkt, bo sprzedawali telewizory za 600 zł, ale już dawno się skończyły. Ja wzięłam 10 czystych płyt i 3 single. D-Rim, jakaś Pervera i Imitation of Life. Czysta kaseta, 43 zł w sumie. Powrót. Wzięłam się za farbowanie na teą i jestem intensywnie ruda. Mamusia bardzo żałuje. Zrobiłam szybkie ciasto jabłkowe, wpadła Kaśka pożyczyć ciuchy na wyjazd, a ja do pierwszej grałam w gierkę. Brata nigdy nie ma w domu, bierze samochód i wraca o pierwszej. 10 grudzień. W Janie wspaniałe kazanie o oczyszczaniu dróg, przepychaniu rur, łaski przez modlitwę, aktywność i spowiedź. Relaks. Nic właściwie, piszę na bieżąco to, co robię, czyli wielki sukces. Tatuś kuchci, a mamusia pobiegła z kamerą gdzieś. Hanka poszukuje Magdy, wszystko w normie. Poza tym powinnam się wziąć za naukę i nie biorę. Jest kwadrans po 15 i zaczyna szarzeć. Przez wiele godzin grałam w gierkę, klocki i nie uczyłam się fizy, bo nie lubię fizy, za to lubię nic nie robić. I tak mi zostało. Do brata przyszedł Wojtek i obiecał mi załatwić laborki. Napisałam parę kartek na święta za granicę, ale nawet to mi nie szło.
Rano SMS od Antka. Baci. No i było darcie mordy za brak sprawozdania. Głównie na mnie, choć kilku innych też nie miało. Z wejściówki udało się dostać 3+, ale humor popsuty. Ewka też mnie niemiło przyjęła. Przyszedł e-mail od Slawicy, smutno mi po nim, muszę wydorośleć, przestałam być dzieckiem. Ewka zrobiła makaron ze szpinakiem, pycha. Energa, rachunek. A co mnie interesuje Energa, rachunek? Tego to ja nie wiem. Gierka, ciemno, zima bez zimy, życie bez sensu. Pielęgniarki strajkują, głodują już tydzień. Sam tragizm, a w USA od półtora miesiąca jaja z prezydentem. Bush W kontra Gore, bo różnica była w ułamkach procenta i sądzą się wciąż, a decydujący głos ma Floryda. A w gdańskim sądzie zbudowali tunel dla przegroźnych bandytów i przeżywają. A w głupim horoskopie napisali, że dziś szczęśliwy. Nawet nie zajrzałam do spawalnictwa, jutro zaliczenie. Wpadła Żanna z wózkiem i pojechałyśmy na jej działkę zobaczyć soplicowo z kominkiem. Made by Lech. Ciekawe, super luks jak na działkę. Poszłam do Piotra poradzić się w sprawie programu. Był Jarek i wspólnymi siłami w krótkim czasie udało się. Mam program. A Jarek ma Trabanta. Z bratem próbowałam oszukać TPSA, ale patent chybiony. Niespodziany SMS od Dario z Mediolanu. 12 grudzień. Skoro świt, zaliczenie ze spawalnictwa. Nie byłam na żadnym wykładzie, nie miałam żadnych notatek, tylko niepowycinane felerne ściągi. Nic na nich przydatnego. Ciasno i sprzyjająco, ale każdy ma co innego. Jak zaliczę, to cud. Mechanika. Trzeci raz jestem na wykładzie, ale notuję pierwszy raz i nic nie rozumiem. Przeżyłam straszny ból, bo kolano wyszło mi ze stawu i ach, starość mi doskwiera. Z drugiego koła z matmy dostałam 4,5 punkta na 14. No nie najgorzej, poszłam na betona przecież. Na matmie dostałam SMS-a od Adama. Ola Szwed proszona o odbiór kolejnych płyt Madonny. No to poszłam do szóstki, żadnych nowości. Generalnie nie ściągnął, kilka piosenek pourywanych, miksy do Dick Tracy, więc się rozkoszowałam, ale żaden e-mail do mnie dziś nie doszedł. Gram w gierkę.